Howdy, z tej strony Jotka i tego się nie spodziewaliście, co nie? FNAF World powraca, tylko że sezon drugi. No, po cięciu FNAF World, sezon drugi, tylko tym razem to nie będzie taki gameplay jak poprzednio. A, jeszcze chciałem wytłumaczyć, dlaczego tamtego sezonu nie dokończyłem, bo mi się save skasował, nie wiem czemu. Nie wiem, naprawdę. Chciałem dokończyć, ale mi się save skasował, więc tak. Slot 1, nowa gra. Tak, nawet nie mam. I tak, nie będę grał Adventure, tylko będę grał Fixed Party. Jeżeli zastanawiacie się, o co chodzi w Fixed Party, to tak. Zaczyna się z dwoma randomowymi, kompletnie randomowymi animatronami. W sensie z dwoma, no z randomowymi kompletnie animatronami. Nie będę grał na hard mode, będę grał na normal. Uwaga. Sztos. Mam tutaj takie. Reset. I mogę sobie teraz wybrać, tak? Do tego pana. Tego, tego. Tego. Tego, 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 tego. I to jest moje Fixed Party. Z taką drużyną zaczynam. Widzicie? Nie będę mógł sobie w ogóle zmienić, bo tutaj jest napisane. Zaczynamy. Więc tak, tutaj zaczynam z tą drużyną i już jej nigdy nie mogę zmienić. Tak, tak to działa. Czyli w skrócie właśnie utrudniłem sobie grę o kilka procent. O bardzo dużo procent. Ale spoko nawet może, w sensie no spoko, no. Mogły mi się lepsze animatrony trafić. Jak coś, to mam jeszcze Mystery Box, co to robiło? To mi zmieniało party? Wiem, że był taki atak, który zmieniał party. Na jakieś też inne kompletnie randomowe, ale...
Tylko co to było? Dobra, FNAF Worldowy świat. Znacie go z poprzedniego sezonu. Tylko że tym razem będzie trudno. Oj, będzie. Fredbear. Dobra. O, ja. W sensie no, gość, w sensie no ten. No boniarz. Old Withered Bonnie. W sensie. Sorry, ale mi weszli do pokoju, więc tak. Tu są drzewa. W sensie pamiętacie to chyba. Jeżeli nie, no to kurde. <clears throat> Do poprzedniego sezonu oglądać, jeżeli ktoś tego ode mnie nie pamięta, tych rzeczy. Chyba że chcecie przeżyć tą FNAFową przygodę, tylko że trudniej. W sensie no przeżyć, razem ze mną przeżyć. Po prostu oglądać, jak ja gram. Ale to moje party też nie jest takie złe, mogą mi się gorsze trafić. Tak! To jest to, mam to, że mi zmienia team na kompletnie randomowy. To jak już będę potrzebował ratunku się wyratować, na przykład, bo nie wiem, bo moje animatrony będą leżały, w sensie niektóre, no nie, to mogę sobie, kurde, zrobić Mystery Box i sobie, kurde, zmienić party szybko. W sensie, no zmienić, no na jeden czas, no ale kurde.
No spoko. Mam nadzieję, że spodoba wam się powrót do FNAF Worlda. Jeżeli nie, no to nie wiem. Jeżeli wam się nie spodoba seria z FNAF Worlda, to po prostu jej nie oglądajcie i czekajcie, aż wrzucę film z... W sensie odcinki z innych gier, na przykład Soul Knight. Ja mam dwa balon boje w teamie. Tak jakby balon boje. I wszystkie fantomy mi się trafiły. O, nie zdążyłem zaatakować. Ale jak to działa z tym, że nie mogę zmieniać animatronów? To działa tak, że mi się nie będą po prostu trafiały nowe animatrony, czy jak to będzie działać, bo nie wiem. Jeżeli wiecie, bo już może na przykład graliście tutaj, to mi napiszcie, jak to działa z tym Fixed Party, bo ja kompletnie nie wiem. Weź wreszcie zaatakuj tym A-beamem, to by załatwiło sprawę, a nie Bonnie jeden. Nie chcę mu się zaatakować. Dziękuję. Ale nie trafiłeś, gościu. No kurde. O nie, czemu na nich? No pizza Will, to by załatwiło sprawę, tak.
Ale ja nie na nich chciałem expa. Dobra, niech oni dostaną expa tego, spoko. Ale no kurde. Więc tak, nowy chip. Chips nowy. Jak ja to tam nazywam. Jakbym jego na sam start miał z tego randomizer, to kurde bym się cieszył. Girat. Rataty jedne. Fnafowe. Ała. Co to za gwiazdy z nieba spadają? Nie wiem. Powiem jedno, to będzie trudne. Ale spoko. Ale dam radę. Ja sobie z nimi nie radzę. No zaatakuj tym pizza wheelem. To rozwala wszystko. A ty nie chcesz tym bić. Dziękuję. I to ich rozwali. I oni dostaną... Nie, nie rozwaliło ich. Ale już ich rozwala i oni dostają expa, sztos. Ale ciekawi mnie, jak to działa. Czy animatrony nie mogą mnie już przychodzić? W sensie, no, nowe? Czy co? Czekaj, party, muszę coś zrobić.
A, tak to działa. Nie mogę zrobić reset. Okej. Chciałem sobie Foxy'ego dać na miejsce Freddy'ego, ale nie mogę klikać na inne postacie. Klikam i... Bo teraz kompletnie zniknęło. Przerąbałem sobie tą grę i to tak ostro teraz. O mój Boże! Chwila, nie, bo ja kompletnie zgubiłem miejsce, w które miałem iść. O, bo oni też ma Pizza Wheela. Dopiero zauważyłem. Tylko ma słabszego Pizza Wheela. Ale ma. Najgorsze będzie to, jak się trafi jakiś nowy, fajny animatronik, a ja tutaj nie będę mógł zmienić. Chyba że się tutaj nie trafiają. Więc to już nie musicie pisać w komentarzu, jeżeli wiecie, jak to działa z tym, no, wiecie z czym. Co ja w ogóle dostałem, bo mnie zaatakowali. Już nie musicie pisać, jeżeli wiecie, jak to, o co chodzi z tym, jak to działa z tym Fixed Party, bo ja już wiem. Kurde, ale Foxy by był zamiast Freddy'ego lepszy, naprawdę. Wyekspię sobie moje party te tutaj na maksymalny, kurde, level i będą, kurde, mieli siłę równą tej marionetki z poprzedniego sezonu, Nightmare Marione.
Kurde. Jak już będę kompletnie panikował, bo będę za słaby, to tak zrobię. Zrobię dwugodzinnego live'a z level upowania moich postaci. Bo tak już wiem, jak się robi live'y, więc no. O nie, oni też znają balunsy. Pizza Wheel. O nie, ty, zabili mi kogoś? Nie. To czemu mi się zdawało, że zabili mi kogoś? A, bo zabiłem u nich kogoś, spoko. Ale dobrze mi nawet jak na razie idzie, nie ma lipy. Kupuję jakiegoś pomocnika. X-Reaper, ja chcę. Ale mnie nie stać. Mają szansę, żeby zrobić instant kill. No to mini Reaper. No cóż. Jeszcze chipy miałem sprawdzić, bo tam mi coś doszło, ale mnie ktoś zaatakował. Your party has an element of surprise. Balloon Boy, everyone's favorite. No ja nie wiem, czy taki ulubieniec. A więc tak. O, dobra. Poczekajcie jeszcze z tym moim... Poczekaj, Jotka, jeszcze z tym swoim wygłaszaniem, to zaraz. Najpierw muszę tych gości pokonać. Dawaj, Reaper, bo ty chyba w ogóle nie pomagasz. Bo że to ty, Reaper, walisz takie gwiazdy, to wtedy, kurde, nie wiem.
No więc tak, w dzisiejszym odcinku z FNAF Worlda sezon drugi to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo z FNAF Worlda sezon drugi. Przerąbałem sobie tą grę, wiem. Z tym Fixed Party. Żegnam.